Polska z dostępem do morza tak długim, fantastycznym, to rzecz najważniejsza. Dolnośląskie Centrum do Walki z Nowotworami. Chcemy wygrać tę trudną wojnę z jednym z głównych, cichych, cichych i głośnych zarazem zabójców.
Devices. Uh, we have some regulatory approach.
Obniżyliśmy podatki dla ludzi. Obniżyliśmy podatek P I T w stopniu ogromnym. To jest około pięćdziesiąt miliardów złotych. To, co jest rzeczą bardzo ważną e, dla nas, to jednocześnie jest potwierdzenie atrakcyjności inwestycyjnej Polski.
Mamy szczególną sytuację
Republikańskiego.
z